Dzień dobry, cześć wszystkim, witam Was serdecznie po drugiej stronie. Wyobraźcie sobie, dzisiaj jest bez śmietany i bez, bez mleka, czarna, ale zaczynamy. Człowieka można kształcić w każdej dziedzinie, ponieważ ludzie nie mają dostępu do prawdy, nie znają się na rzeczy, czyli nie mają wiedzy, nie znają przyczyn rzeczy, czyli nie mogą zdobyć mądrości. Wynaleźli najbardziej różnorodne, bezużyteczne i przeważnie szkodliwe dziedziny tak zwanej nauki, w których to dziedzinach kształcą swoje dzieci. Wtłaczanie głupoty w umysły niedojrzałe, młode, bo mózg dojrzewa w wieku dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu lat, powoduje, że głupota zamienia się w instynkt. A tam, gdzie działa instynkt, rozum przystępu mieć nie może. Wiedział to Karol Darwin, tak pisze pan doktor. Hmm, tak. Tam, gdzie działa instynkt, rozum dostępu mieć nie może. Człowieka można kształcić w każdej dziedzinie, ponieważ ludzie nie mają dostępu do prawdy, nie znają się na rzeczy, czyli nie mają wiedzy. Nie znają przyczyn rzeczy, czyli nie mogą zdobyć mądrości. Wynaleźli najbardziej różnorodne, bezużyteczne i przeważnie szkodliwe dziedziny, dziedziny tak zwanej nauki, w których to dziedzinach kształcą swoje dzieci. Czy mało mamy teraz takich zawodów, takich przedmiotów, takich dziedzin, które są nie dosyć, że bezużyteczne, to jeszcze społecznie szkodliwe. Gdybyśmy tak wyeliminowali pracę albo dziedziny wiedzy, albo jedno i drugie, które nie przynoszą nam nic dobrego. Dopłacili tym ludziom, żeby nie... Dopłacili do tego, żeby nic nie robili, czyli żeby nie robili prac szkodliwych. W innym miejscu doktor napisał, że mielibyśmy jako, jako naród ogromny zysk z tego, z takiego działania. Po prostu odsunąć ludzi od głupiej, durnej, szkodliwej pracy, działalności. Ale żeby to nastąpiło, to jednostki muszą zrozumieć, że zmiana ich, ich świata, ich patrzenia na, na to, co na ich, na ich otoczenie, zaczyna się od wstania z klęczek. Wstać z klęczek, czyli wstać z kolan, to znaczy stać, wstać od koryta. To znaczy nie pochylać się i nie żreć z koryta, tylko zasiąść do stołu.
Pamiętam kiedyś, jak na rozmowie była taka kwestia poruszona. Zresztą to nie jeden raz ojciec poruszył, że będziemy zdobywać swoją wolność. To po wyczynach pana Wałęsy było. Na kolanach będziemy zdobywać. I będziemy musieli wstać z tych kolan. I ja wtedy myślałem, że tu chodzi o jakąś, wiecie, jakąś, jakieś religijne, jakieś takie, że jesteśmy pod pręgierzem religijnym. A to nie o to chodziło. To chodziło o to, że po prostu jesteśmy pochyleni, przygarbieni nad tym korytem nieszczęsnym i żebyśmy zrozumieli, żebyśmy, żebyśmy zdobyli tą odrobinę mądrości, to trzeba po prostu zacząć jeść. I ta podstawowa prawda, że, od modelu, że model żywienia ma wpływ na naszą inteligencję, na naszą zdolność, zdolność pojmowania świata, jest jedną z najtrudniejszych rzeczy, żeby się do naszych umysłów ta, ta prawda przebiła. I te nagrania są po to, żeby co pewien czas jakaś jedna, druga, trzecia osoba tam po drugiej stronie tych, wiecie, tego, tego urządzenia, z którego ja tutaj nadaję, żeby komuś tam ta iskierka zaświtała, żeby sięgnął do książki pana doktora, jakiejkolwiek, którejkolwiek, przeczytał, żeby zainteresował się tematem, żeby oglądnął nagranie z panem doktorem. Bo tylko ta praca od dołu, to zrozumienie, przekazywanie tego zrozumienia ma sens. Nie ma sensu żadnego, nie mają sensu zmiany polityczne, bo obecna polityka nie ma wizji, nie ma wizji całości i robią rzeczy, które są dla nich samych niezrozumiałe. Tak naprawdę to robią rzeczy głupie. Powoduje to chaos coraz większy. Zauważcie, mija siedemdziesiąt ponad lat od zakończenia drugiej wojny światowej, a nasz kraj z roku na rok jest coraz bardziej zadłużany. Inne kraje również są zadłużane, a my jako ludzie nawet nie wiemy, u kogo my jesteśmy zadłużeni. Kto jest tym, tym głównym wygranym, u którego się wszyscy zadłużają. Pamiętacie, był taki, taki symbol w średniowieczu już Ouroboros. To był wąż zjadający własny ogon. No, my tak zjadamy własny ogon, bo brakuje nam po prostu, brakuje nam rozumu, zwykłego, normalnego, logicznego myślenia, które, które umiałoby przewidzieć skutki tego, co, co w tej chwili się dzieje. Opowiedziałem Wam ostatnio o takich zmianach, które nastąpiły w moim życiu, że troszkę inaczej widzę. Zacząłem rozróżniać kolory, z czego bardzo się, z czego bardzo się cieszę. I O, to nie. To, to jeszcze nie teraz. Kiedy indziej to opowiem. Dzisiaj taką z ciekawostek jeszcze Wam y, taką wstawkę, bo wiele, co któryś raz y, mam telefon i osoba telefonująca do mnie pyta, jak to jest z tymi gadami, z tymi Chitauri, y, z tymi istotami, o których mówił Credo Mutwa, a o Credo Mutwie ojciec na rozmowach mówił, że Credo mówi prawdę. Ja przez większość mojego czasu byłem przekonany, że, bo wiedziałem, że jeżeli ojciec mówi, że Credo mówił prawdę, to Credo musiał mówić prawdę. Ale co by było, gdyby Credo, mówiąc prawdę, wprowadzał niechcący w błąd? Czyli taka sytuacja, że przekazano informację, przekazano wiedzę Credo Mutwie i on przekazuje w sposób całkowicie prawdziwy te informacje dalej. Czyli Credo nie kłamie. Ale dostał na początku błędną informację. Czyli dochodzi do nas coś, co jest, coś, co jest nieprawdziwe w rzeczywistości, co nie jest, nie ma pokrycie, nie ma pokrycia z rzeczywistością, z prawdą, coś, co nie jest prawdą, ale przestało, zostało przekazane przez Credo Mutwę prawdziwie. I gdy sobie to, wiecie, człowiek uświadamia, czyli zaczyna logicznie wyciągać wnioski z przekazów informacyjnych. Pierwsza taka informacja, która do mnie zaczęła docierać, to to, że y, zacząłem to tak po prostu analizować po swojemu. Jeżeli istnieją wśród nas ci nazywani Chitauri, o których mówi Credo Mutwa, zwani potocznie gadami, rasą gadzią, reptile reptoidalną, co charakteryzuje gada? No, gada charakteryzuje to, że gad nie rozmnaża się w sposób tak jak ludzie, nie jest ssakiem, tylko jest istotą zmienno, zmiennocieplną. To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, że składa jajka, czyli rozmnaża się z jaj. Natomiast z przekazów Credo Mutwy wynika jasno, że te istoty mogą rozmnażać się i wydawać potomstwo z gatunkiem ludzkim. Jaki jest z tego wniosek? No właśnie. Wniosek jest bardzo prosty. Jeżeli my jako ludzie nie możemy łączyć się ani z szympansem, nie możemy się łączyć z żadnym ze, ze stworzeń naczelnych, tak zwanych naczelnych, nie możemy dać żadnego potomstwa, to tym bardziej gady nie mogą połączyć się z ludźmi, aby dać potomstwo. Jaki z tego dalej wniosek wynika? Dobrze kombinujecie. To nie są gady. Te istoty to są ludzie. To są ludzie tacy jak my, gdzie ich geneto, genotyp jest zbliżony do naszego, bo może wydawać potomstwo.
To jest pierwszy wniosek. Druga sprawa, która z, z tym się wiąże. Dlaczego oni tak wyglądają? Dlaczego mają, tak jak Credo mówił, że tu mają dodatkowe oko, które się otwiera w ten sposób, mogą hipnotyzować następnych. Dlaczego wysysają energię, tak jak mówił Credo Mutwa, z innych istot, czyli z ludzi najlepiej? No właśnie, czy wyobrażacie sobie istotę bardzo wysoko postawioną, bardzo wysoko, na bardzo wysokim szczeblu zaawansowania ewolucyjnego i technologicznego, która chodzi bez ubrania? No raczej nie. To jaki z tego wniosek? Ano taki, że to, w co ubrane są te osoby, to są ich stroje, to są ich egzoszkielety, to są ich kostiumy. W średniowieczu wyglądały troszkę inaczej, wcześniej jeszcze troszkę inaczej, a obecnie wyglądają tak, a nie inaczej. Na pewno jest to uwarunkowane może jakim, jakąś modą wśród nich panującą, a może po prostu z względami bezpieczeństwa, gdzie ubierając taki kostium, taka istota jawi się jak ktoś obcy, ktoś, kto zupełnie nie pasuje do tej naszej scenerii, do naszej rzeczywistości. Obcy, czyli nie człowiek. Ale to są ludzie. To są ci, którzy przeby, przeżyli potop i ich potomkowie. To są wnioski, które nasuwają się samoistnie. Credo nie kłamał, Credo mówił prawdę, przekazywał informacje na temat tych istot i na temat całej tej sytuacji, w której obecnie żyjemy, w sposób prawdziwy. I ojciec, odsyłając do opowieści Credo Mutwy, wiedział, że uruchamiając pokłady zdroworozsądkowego, analitycznego myślenia, odseparujemy plewy od ziarna i wyciągniemy konkretne wnioski. To samo jak ojciec powiedział mi kiedyś na rozmowie także, bo pytam się, dlaczego oni mi się nie pokażą, dlaczego ja ich fizycznie nie widziałem. Ojciec mówi tak, że gdyby ci się pokazali, to byś sobie z nimi poradził i, sobie, i ci się nie pokażą. A, no to co ja? Przecież ja nie mam jakichś wielkich mocy, które we mnie siedzą, nie mam strzałów z lasera, nie wiadomo co, trzecie oko mi się nie otwiera. Jakbym sobie poradził? No bo gdyby im się pokazali tacy, jacy oni rzeczywiście są, to są tacy jak ja, a być może nawet jeszcze słabsi ode mnie. Tylko są osłonięci tym egzoszkieletem, tą swoją technologią, tą swoją wiedzą, tymi swoimi gadżetami, zabawkami, powodującymi, że my jesteśmy pod nich podporządkowani. Jeżeli mamy do czynienia na przykład z jakąś religią, to zawsze przedstawiciele tych religii ubierają na siebie te wielkie złote szaty, te ornaty, te wszystkie, wiecie, ten przepych. Nawet są, nawet pomieszczenia są tak specyficznie zbudowane, żeby nas onieśmieliło to, żebyśmy zobaczyli, Ktoż to jest? To nie jest zwykły człowiek, to jest ktoś zupełnie z czegoś innego. A ten zwykły człowiek, przebrany w te wszystkie szaty, fatałaszki, no tak samo idzie do toalety, tak samo musi coś zjeść, tak samo musi podrapać się za uchem, tak samo musi się za drugim razem gdzieś go coś zaswędzi. Ma takie same skłonności jak i my, bo to jest normalny człowiek, ale my go odbieramy jako człowieka na piedestale. Każdego y, polityka, widząc go tam w telewizji gdzieś, wydaje nam się, że to jest człowiek odrealniony, a jest tak samo y, mądry czy głupi, jak i my jesteśmy. Nie, niczym się od nas nie różni. Gdyby nas tam postawiono, być może zachowalibyśmy się w sposób jeszcze o wiele lepszy i jeszcze lepiej byśmy może nawet tym wszystkim zarządzili. Ale nam się wydaje, że jak przerzucimy naszą odpowiedzialność na tamtą drugą osobę, to ona jest na pewno lepsza, na pewno doskonalsza, na pewno zrobi to coś lepiej. Bo wiecie dlaczego? Bo boimy się odpowiedzialności. W większości my wszyscy boimy się odpowiedzialności za samych siebie. Może te moje skoki, że tak troszkę tutaj od reptilian, tutaj troszkę do polityków, gdzie piję, tutaj troszkę o żywieniu, może wam to przeszkadza, ale jeszcze zrobimy inny odskok. Zobaczcie, to co za mną to jest mój nowy obraz, nad którym jeszcze pracuję. On jest jeszcze nieskończony, ale ja go pokazuję w takim stanie, w jakim jest. Obraz zasłania coś, co jest za nim. Jak go odwrócę z drugiej strony, zobaczcie, to są kolory, to są plamy. One wywołują jakieś w was wrażenie. Ale jak go odwrócimy, to król jest nagi. Król ma płótno po prostu. Jest szary, jest zwykły. My widzimy tylko otoczkę tego wszystkiego. Nie widzimy tego, co jest za. Nam to się jawi. Można to nazwać zjawisko, czyli coś, co się nam zjawia. Ale gdy człowiek wie, że to są kolory, one są położone na płótnie i one wywołują w nas tylko takie doznanie, to my się tego nie boimy. Nie boimy się potworów, które możemy na takim płótnie zobaczyć. Nie boimy się również potworów, które się nam gdzieś tam będą zjawiały, bo wiemy, że to taki sam koleś jak, jak ja z drugiej strony, tylko dysponujący troszkę, troszkę bardziej zaawansowaną technologią. To chciałem wam, to chciałem wam dzisiaj tak troszkę przeczytać, troszkę powiedzieć, że od też naszej, bo skąd to się bierze? To się też bierze z naszej edukacji. Ten fragment pana doktora przeczytany mówił o, o tym, że my się, my się kształcimy. Kształcimy się jako specjaliści w różnych wąskich dziedzinach. A każda wąska specjalizacja to jest taki wytrych. Wytrych dla miernot, gdzie nie możemy objąć szerszego spektrum i wybieramy sobie tylko wąski fragmencik tej naszej wąskiej specjalizacji. Znam się na tym, na tym się nie znam. Znam się tylko na tym, ale tu jestem za to zarąbisty. Jestem takim specem w tej wąskiej dziedzinie. Ale to jest ułuda. To tak nie działa. Wyobraźcie sobie, że każda z tych plam tutaj to jest oddzielna specjalizacja. Każda jest oddzielona tym, tym obrysem, to nawet nie obrysem, tylko tym tłem, gdzie nie styka się z drugą. Każda plama rządzi się swoimi, swoimi wytycznymi, swoim kolorem, prawda? Dominującym kolorem i ona ma w nosie drugą plamę. Natomiast my, którzy oglądamy to wszystko, nie widzimy poszczególnych plam, odbieramy całość. Całość ma funkcjonować. Nasze społeczeństwo to jest całość. Musimy widzieć obraz całości, całej tego naszego kraju, a nie tylko poszczególnych naszych dziedzin, w którym jesteśmy. Bo jeżeli ja jestem związany tylko i wyłącznie z tą, z tą jedną niebieską plamą, jestem specem od niebieskiego, tylko to rozróżniam i reszta mnie nie interesuje. Mało tego, mnie się ciągle wydaje, będąc tą niebieską plamą, że jest wśród tych plam ktoś, kto zarządza całością. A tak nie jest. Bo każdy z nas ma znowu wąską specjalizację. I dopóki nie zobaczymy tego, że to wszystko to są powiązane z sobą struktury, to zawsze będzie, każdy z nas będzie tylko małym wycinkiem tego wielkiego obrazu. Tego obrazu naszej rzeczywistości, w której żyjemy. To tak funkcjonuje. To samo w naszym organizmie. Wątroba nie może być oderwaną częścią od serca, nie może być oderwaną częścią od żołądka, oderwaną częścią od mózgu. Mózg nie może mówić, że ja jestem najważniejszy, bo ja komunikuję się z zaświatami, ja wysyłam fale elektromagnetyczne i produkuję duszę. No, to samo nie zadziała. Tu musi być cały układ połączony. Każdy z elementów w naszym organizmie są odrębnościami, tak jak te plamy tutaj na tym moim obrazie, ale połączonymi w jeden wspólny organizm, w jeden zestaw. Tak samo jak ten obraz, on ma, on ma pewną rolę, ale rolę w całości. Nie ma tutaj miejsca, które jest mniej ważne. Narożnik jest równie ważny. Każda plama w narożniku z boku jest równie ważna jak ta, która jest na środku. Jeżeli wyodrębnimy, że coś jest ważniejsze, stracimy zarys całości. Wszystko się posypie. Będziemy, jeżeli utożsamimy się, że jesteśmy utożsamieni, nasi koledzy, nasi, nasz klan to są wszystkie barwy niebieskie. Tam będziemy naszą energię przekazywać z niebieskimi. A co z całą resztą? To wszystko stanowi jeden wspólny organizm. Tak w państwie, jak i w naszym, w naszym ciele, jak i w naszej rodzinie. To są również organizmy.
To chciałem Wam tak, tak od siebie, że do tego to piję, że żeby to zobaczyć, żeby to zrozumieć, zaczynamy od jedzenia. I w tym jedzeniu jest tak, w tym jedzeniu jest tak, że mamy białka, tłuszcze i węglowodany. I one są w odpowiedniej relacji do siebie, tak jak te plamy. Ilość żółci jest specyficznie inna od specyficznej ilości niebieskiego. I jeszcze mamy dodatkowo te kolory pastelowych wrzosów. To jest trzecia grupa, to są również i one są w pewnej równowadze, w pewnej relacji, stałej relacji na tym obrazie. Z żywieniem optymalnym jest dokładnie to samo. Cały obraz naszego żywienia to są trzy zestawy: białka, tłuszcze i węglowodany w odpowiednich ilościach. Cała nasza miska to jest taki jak ten jeden obraz. Przekazuję to, bo yy, no jak inaczej mam mówić o najważniejszej z rzeczy. Pan doktor przyszedł, nauczył, powiedział i co, mam siedzieć z założonymi rękami i, i udawać, że, że jest okej. No, chciałbym wpłynąć na ten świat w jakiś sposób, ale nie da się wpłynąć na politykę, nie da się wpłynąć na ogromne rzesze ludzi, ale można obudzić jednego, drugiego z was, po dru- podam po drugiej stronie, żebyście sięgnęli do książki, przeczytali, zastanowili się, a może akurat, a może coś w tym gdzieś, może coś w tym jest. Pokażę Wam jeszcze te dwa ostatnie obrazki. Jeden i drugi, to jest ta łąka jeden, łąka dwa. One dzisiaj je pakuję, jutro wyjeżdżają do, do Niemiec. Tam znalazły swój, swój nowy dom. I chcę Wam jeszcze pokazać, że, bo przecież muszę też zadbać, wiecie, o moją galerię prywatną. A jakżeżby inaczej? Trzeba dbać o swój talerz, o swoją miseczkę i, i o własną galerię. Jak sam się nie zareklamuję, no to kto mnie zareklamuje, prawda? O. Obiecałem Wam, że ten obrazek będzie do, wystawiony na licytację i on wędruje na licytację. Powinien się tutaj... Zawiesi się? Dobra. Troszkę może krzywo, ale niechaj będzie. Ten obrazek wędruje na licytację i od przysłowiowych dwóch złotych. Od dwóch złotych polskich. Dziękuję Wam za, za oglądanie, za poświęcony czas, uwagę. Mam nadzieję, że na następny raz przygotuję coś nie mniej interesującego. Pozdrawiam Was serdecznie.